Król Kur, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Pink Frog, taka na wesoło, kościano-karciana, trochę przypomina wojnę, ale dodatkowo właśnie z, z kostkami. To jest gra dla trzech do pięciu uczestników, im nas więcej, tym, tym weselej, od ósmego roku życia, trochę zawyżony wiekiem, nawet powiedział, że od siódmego, no od siódmego na spokojnie. piętnaście trzydzieści minut zabawy, jako taktyczna gra imprezowa, generalnie to jest taka party game. Tu widzimy, ile wszystkiego jest wewnątrz. Tutaj adres wydawnictwa. Każdy z nas otrzymuje dwie kostki, żetony jaj, które będziemy tracić, no, informację, taką żeton, jakim bohaterem jesteśmy i swój stos kart. Jeden z graczy, pierwszy gracz otrzymuje jeszcze żeton takiego totem, tak, pierwszego gracza. Te karty to są supermoce do rozpatrzenia, co się dzieje przy remisach. Generalnie fajne, humorystyczne. Na środku planszetka, która informuje, co się dzieje, kiedy dana osoba daną akcję zrobi. Co się może znaleźć w naszej talii, tak? Tu jest dla czerwonego, widzimy talia czerwonego. Czerwony może zaatakować zielonego, może zaatakować niebieskiego, może zaatakować żółtego, szarego. Jak wyciągnie swoją kartę, znaczy, że się broni. Taka pozostaje neutralny. Rzucamy dwoma kostkami na szóstkę i chcę tą szóstkę zagrywać, tak? Daję na bok szóstkę, to będzie potem przerzucał. Każdy z graczy teraz daje, wszyscy jednocześnie rzucamy, każdy jedną, jedną kostkę do gry bierze, tak? I wyciąga jedną kartę. Potem ma szóstkę, uważa, że tą jedynkę przerzuci na coś wysokiego, będzie się pewnie kogoś zaatakować, patrzy na in-, kości innych graczy, tak? Bo przy walce będziemy porównywali, która jest większa, która mniejsza. W sumy dwóch kostek, no oczywiście większa to wygrywa i ten przeciwnik atakowany straci wtedy jajo, ale nie możemy stracić więcej niż dwa jaja w, w jednej takiej kolejce, tak? I tak, kiedy już to wyłożymy i na przykład on uzna, że zaatakuje zielonego, tak, taką kartę do tego dołoży, no to rzucamy drugą kostką. Oczywiście kartę jeszcze mam na, na ręce. I potem co może nam wyjść z tego, tak? Bo każdy decyduje, dając kartę, niektórzy jak mówi, może dać, nie musi lepszej wybrać, może brać niższą i obronę, tak? I co my tutaj możemy mieć? Jeśli gracze walczą ze sobą, na przykład gracz A zaatakował gracza B, gracz B zaatakował gracza A, jeśli jest walka, tak? Lub innego jakiegoś gracza też, tak? Ale generalnie walczą i ci, i ci, no to wtedy sprawdzamy, nic nam się nie dodaje do wyników, sprawdzamy, kto ma wyższe noty i który straci jajo, tak? Z tej szóstki, z tej dostępnych jaj. Jeśli któryś się będzie bronił e, i zostanie zaatakowany, no to wtedy do swojego rzutu dostaje plus dwa, tak?
Natomiast i, i oczywiście mamy tutaj, że ten, kto będzie miał niższe wartości, to straci. Ale jeśli on się broni, a nie zostanie zaatakowany, tu jest, że się broni i nie został zaatakowany, no to wtedy z automatu od razu traci dwa punkty. Czyli obrona to jest plus dwa albo minus dwa. W zależności, czy jednak ktoś nas zaatakował. Jeśli gracz pozostaje neutralny, a ktoś go zaatakował, no to wtedy jeden otrzymuje dodatkowo punkcik. No i sumujemy, kto ma wyższe, wyższą parę kości, ten, ten oddaje jajo. Ale jeśli pozostaje neutralny, a nikt go nie zaatakował, no to traci od razu z automatu, ale tylko jedno. Nie tak przy obronie dwa, ale jedno jajo. No i walczymy do momentu, kiedy na placu boju pozostaje jeden zwycięzca, albo do momentu, kiedy jeden z graczy straci wszystkie swoje jaja i odpada, więc wtedy jest taka gra szybsza, skrócona, tak? Czyli podejmujemy decyzję w oparciu generalnie o nasze rzuty, też trochę blefowania tu jest, tak? I dopasowujemy karty do, do rzutów, no i liczymy na to, kto, kto da się skusić, tak, na będzie chciał nas zaatakować, albo jednak nie będzie chciał nas zaatakować. Trochę ryzyka tu jest, tak, czy będziemy bronić, czy neutralni, a może, może jednak warto zaatakować. Więc taka gra, z, wojenka z, z ryzykiem, tak? Zarządzanie ryzykiem. Te karty takie śmieszne, z, które oglądaliśmy przy otwarciu, rozpatrywane przy remisie. Jeśli któraś, któryś z graczy chce ten remis rozpatrywać, to bierze kartę, drugi z automatu też musi wziąć kartę, tak? I ta, wtedy się mogą różne rzeczy fajne podziać. Obaj mogą na przykład stracić na tym, ale któryś może też zyskać. Różnie to bywa, w zależności co się pojawi na kartach. Tak w skrócie generalnie o, o tej grze. Gra z dużą losowością, ale trochę też właśnie z takim tutaj z tym ryzykowaniem, z zarządzaniem kartami, z, z tym, że liczymy, tak, kto w oparciu o dane kości jednak nas zaatakuje albo, albo nie zaatakuje. No tak szacujemy te, te ryzyko, tak, w oparciu o, o te wyniki na ściankach kości, ale i tak drugą kostką rzucamy, tak, więc to i tak będzie też z drugiego rzutu tutaj. Te karty mega fajne, śmieszne, trochę szkoda, że tylko przy remisach używane, ale i tak super, że są. No i w zależności jak długo chcemy grać, albo czekamy, aż jeden pozostaje najlepszy, albo aż któryś odpadnie, żeby nie musieli potem czekać ci, którzy odpadli, tak? I, i tu jeszcze nawiązanie oczywiście te, te żetony trochę do tych herosów z popkultury, więc to też jest taki, tu jakiś Terminator chyba było, tu Terminator, tak? Więc różne takie z waleczne, waleczne ludziki.
I to jest Król Kur. E, Martin Nedergaard Andersen jest tutaj ilustratorem. Parę jego niezłych gierek widzieliśmy. Ostatnio taką też z żyrafą, całkiem fajną gierkę. E, trochę bardziej nawet od tej widowiskową bym powiedział, ale dla młodszych jednak dzieci. Pink e, Frog, Król Kur. Całkiem fajna gierka, taka na imprezę, e, szybka, e, żeby nie grać młodsze dzieci tylko w wojnę, ale żeby taką wojnę każdy z każdym, tak? Trochę się kojarzy może z potworami w Tokio. Tam też taka jest, że każdy, każdy z każdym walczy, im nas więcej, tym, tym ciekawiej, tak bym trochę może porównał. E, Król Kur, dzięki.